Siema! Z tej strony Orniasty Trawiasty i dzisiaj gramy full AD Ornem na topie. Zgadza się, AD Ornn pod Bruisera. Przeciwny Warwick już umiera, chyba użył flasha, jeśli się nie mylę. Chyba na pewno, raczej nie użył jutsu. Teleportacja udała się. Zobaczmy, na kogo gram. Gram na Seta, w enemy jest Swain, jest Yasuo, jest Warwick, jest mega dużo melków. No, więc gramy AD Ornem. Zgadza się. Czy tam ktoś był? Nie. To były zwidy. To były zwidy. Nie mam pojęcia, co pisze Eko. 3-5 ml. Nie wiadomo, o co chodzi, ale that's fine. Nie każdy musi wiedzieć, o co chodzi. W moich runach znajduje się Alacrity, Cut Down. No mordeczko, takie ofensywne dosyć runy. Wiesz, co chodzi? Jestem ofensywnym zawodnikiem. Play aggro. O, idę mu sprzedać jeszcze autoataka z Graspa. Boom! Boże, jak on wyrwał. Tego się nie spodziewał chyba ziomal, że tyle damage'a wyrwie we wczesnym etapie gry. A może się spodziewał i się z tym pogodził. Ja muszę uciekać, bo on będzie miał drugi level jako pierwszy i mnie przyciągnie ze swojego E. Dokładnie chciał to zrobić, nie? Wyczułem go. Czułem w powietrzu zagrożenie. Dlatego się wycofałem. Drugie wezmę W, żeby móc się tradować lepiej i łatwiej. Ziomek, nie wiem, czy będzie miał ze mną łatwe trady, czy trudne. Nie jestem w stanie powiedzieć. Early wyglądało dosyć dobrze jak na razie, więc no, w sumie on ma 0 HP. Jeszcze jedno takie combo. Ja mam Ignite'a, trzeba o tym pamiętać. Bardziej on musi o tym pamiętać. Ja o tym wiem, ja nie muszę nic zapamiętywać. Szkoda, że ten kanon wszedł w aggro tureta, nie? Ale that's fine. Skraftuję sobie Ruby Crystala? Jednak nie. Chciałem to zrobić, ale zmieniłem zdanie. Zrobię tak i teraz skraftuję. Pyk, pyk, pyk. Ile to mi zda zdrowia? 480 mam? Dało mi 80 zdrowia, okej. Będę trzymał tutaj tego wave'a, bo on w sumie zagrozić to mi nie może za bardzo. Nie mam pojęcia, gdzie on odszedł. Okej, wrócił już. Maksować będę Q, bo Q jest jedynym spellem, który mi się z AD skaluje, a no wydaje mi się, ziomuś, że nie żyjesz. Żegnaj. Nie spodziewał się chyba, że gram Ignite'a. Tak mi coś się wydaje powoli. A, dzięki za free killa. Dzięki. I co? Teleportujemy? A, teleportujemy. Bierzemy, kurna, miecz i potiona i idziemy. Straciłem troszeczkę creepów i musiałem tepać, ale no przynajmniej mam killa, więc nie jest źle. Znaczy, może dopiero być źle, jeśli faktycznie dostanę tego ganka jakiegoś. Mam nadzieję, że nie, bo gank może być masakrycznie sponiewierający mnie. Ten ziomek tutaj nie może się tak a propos bić. Tu jest ogromny wave, w którym on się klepie. To jest fatalne, co on robi.
No dobra. Bardzo ciekawa zagrywka. W ogromnego wave'a wszedł typo i umarł. Nie będę komentował. Nie będę komentował, tak, zgadza się. Idziemy w Sundered Sky jako pierwszy item. Nie pytaj się mnie, ile ten aktor mnie kosztował, bo dużo, dużo za tego aktora zapłaciłem. Był on straszliwie drogi, ale najwyraźniej był warty tej swej ceny, bo nieźle udaje, że jest prawdziwym graczem. Nieźle udaje. Dobrze, dobrze, udawaj dalej, kolego. Jeszcze musisz troszeczkę poudawać. Teraz nie będę się z nim bił, bo znowuż on ma dużego wave'a, ale z chęcią go skupo połkuję. Okej, nie ma lipy, udało się uciec z tego. Trzymaj Qsa, kurde, nie doleciał, nie? Sfrizować, nie sfrizuję tego, bo za dużo jest creepów, ale mam ulta swego, a ult pozwoli mi wyjaśniać go na potęgę, nie? Oczywiście jak będę miał spele, bo jeszcze ich nie mam, użyłem wszystko w creepy, żeby je sfarmić. Zażyję sobie nawet pota chyba, bo coś czuję, że mogę niedługo się z nim bić. A nawet nie mogę, tylko muszę. To jest mój obowiązek jako Polaka, żeby przeprowadzić z nim zaraz bójkę uliczną. Skraftuję sobie item, pyk, nawet mi pozwolił jakimś cudem. Co to mi dało? 100 health'a i 5 AD. Nie ma lipy. W ogóle jaki to ma scaling? 110%. No kurna. 110%? No gość zupełnie troluje te trady. On nie wie, co się dzieje. <gasps> Nie trafiłem! Nie trafiłem moim Q, ale dobra, i tak wygrałem. Pyk. Nie trafiłem moim Q, ale i tak wygrałem. No, jeśli ktoś by się zastanawiał, czemu on odleciał beze mnie, to dlatego, bo użyłem swojego W. Żeby mnie nie porwał. Było dosyć oczywiste, że będzie chciał mnie zabrać w momencie, kiedy ultnę, żebym nie mógł odrzucić kozła. Dlatego W użyłem. Najwyraźniej udało się spredyktować jego wszystkie ruchy, nie? Jeszcze dwa plate'y wziąłem. No, top lane jest skończony, ludzie. To jest koniec, przypowiadam wam. Bierzemy to. Sundered Sky za 150 gold, nie, za 350 golda, przepraszam. I lecimy dur. Lecimy dur. Nawet Korki napisał WP. Wow. Dobrze napisał. Dobry chłop. Dobrze, dobrze. Ważne są pozytywne feelingsy podczas gry. Jest 8-1. AD Ornn jest 3-0 przeciwko Setowi jakimś cudem. Poziom naprawdę wysoki. Wysoki poziom rozgrywki. Nawet nie wiem, jakim cudem typ jest aż tak słaby, ale on w ogóle się jakiś mega squishy wydaje. Nie wiem, mam wrażenie, że on ma straszliwie mało HP. No ale dobra, brakuje mi 80 golda. Dajcie to 80 golda i craftujemy se item z Minecrafta. Dobra, dawaj Sundered Sky'a. O, cię skancelowałem, jestem zbyt głupi. Już, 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 sekunda. On mi da taką potężną jedną bombę, nie? Z graspikiem, z tym staczkiem. Taka będzie niezła jedna bomba. Podejdź tu tylko, młody. To ci tak przygrzmocę. Chodź tu. Podejdź, no. Dobra.
O kurde, stary. Bum! Widziałeś to? W sumie myślałem, że więcej mu zadam, ale to chyba nie było z tym jeszcze. Dzięki za heala. 110, to już 220 mi wyhealowało, wytyfy. Ile healingu? Nawet nie wiedziałem, że to tyle healuje, zapomniałem. Dawno nie grałem ani tym itemem, ani tą postacią. No dobra. No dobra, ziomki chyba się troszeczkę przeliczyły, ponieważ AD Ornn jest silniejszy, jest lekutko silniejszy. Przeliczyły się na potęgę, <laughs> że dadzą radę AD Ornowi. 1 versus 2 ich tyram, nie? Nawet mój korki jest w szoku niemałym. W sumie ja sam jestem w szoku niemałym, jakby jakim cudem tak dobrze wychodzi? Nie wiem. Czy on ma tepa? Również nie wiem. Rozglądamy się. Chyba nie ma, co? Nie wydaje mi się, skoro nie tepa jeszcze. Jakby miał, to by tepnął, czyż nie? A skoro nie tepnął, to nie ma. Szybka dedukcja. Szybka dedukcja. Dobra, cofka. Cofamy. Skancelujesz mi? Nie, a w życiu. Kolejny item, Trinity Force. Trinity Force jest moim drugim zakupem. Zobaczymy, czy uda się do niego uzbierać, bo aktualnie to robi się speedrun tego meczu. Nie wiem, kurna, jadę z nim do odciny po prostu. <laughs> Nie, nawet nie wiem, co mam powiedzieć, ja po prostu go morduję, nie? Off cooldown. Jak po prostu w niego wchodzę i go zabijam. Gościu nie ma ani chwili wytchnienia. Szkoda, że żadnego killa nie złapał po drodze, bo tak to by był reset golda, a niestety teraz dostaję z niego zerowe pieniądze. No ale to nic, nie? Nie mogę na to narzekać. Nie mogę na to narzekać, bo biorę całego tureta. Kurna, on tu teraz tepa? Teraz? Człowieku. W ogóle jaki on ma atak range dziwnie duży. Czy on mnie zabije? Dobra, zabił mnie. Wziąłem tureta, ale mnie zabił. Co jest okej, reset golda. Tak jak mówiłem, zawsze na propsie, bo teraz każdy kill na nim będzie warty znowuż 300 golda, a nie 80, więc to jest inwestycja w przyszłość. Szczególnie, że wziąłem first tureta. A first turret to wiadomo, też duży zastrzyk gotówki. W sumie tak wrócę i wezmę jednego wave'a, to będę miał już na Trinity Force'a. Na drugi item w 13 minucie, to drogi. Dobra, wracamy. Szybki powrót wykonuję. Czekaj, bo mój Ekko się z nim bije, wytyfy. Ekko? No dobra. Biorę jednego wave'a, kupuję Trinity Force'a i lecimy dalej. Wydaje mi się, że ten mecz bardzo szybko się skończy, patrząc po tym, co piszą ludzie na czacie. Ogólnie to <laughs> dałem sobie challenge, nie, że będę grał na tym koncie przez kilka gier z włączonym czatem, ale już nie daję rady, bo patrzę na te wiadomości od 3-4 gier i straszliwie mi się nie chce tego czytać. Tu są zgrupujcie midem i skończcie, jakby goście wchodzą do gry tylko, żeby z niej wyjść. Niesamowite, niesamowite. Więc challenge się skończył, kochani. Goście wchodzą do gry tylko, żeby z niej jak najszybciej wyjść. Jeśli tak szybko mają się te gry kończyć, co zaczynać, no to nie wiem. Śmieszna sytuacja. No dobra, no I guess idziemy midem, co? Ja mogę sobie skraftować kolejne coś. I guess to se wezmę. Ja mam kurna takie itemy. Potęga jest niezła. Wiesz, ja one-shotuję tego tureta, dawaj go. Ja mam Trinity Force'a i nie wiadomo co jeszcze. Pyk. A, bo oni już w ogóle dobierają się do Nexusa. Tak zwany open wjechał, widzę. No dobra, no to <laughs> słuchajcie, chyba widzimy się zaraz w następnym meczu, bo nie wygląda, jakby ten mecz miał trwać jeszcze za długo. Jedziemy kurna w tego Brandona. Flash? Co ty się tak dygasz, stary? <laughs> No ale długo ten mecz nie potrwał, będę szczery. A, bo jeszcze Yasuo awczy. A, bo Yasuo awczy, to tego nie wiedziałem. No dobra, zaraz wracam. Dobra, powracam. Tym razem gram w Kleda Gedona 2115. <laughs> Chyba maina Polaka na Kledzie, coś mam wrażenie. Mam wrażenie, że to jest main Kleda Polak, ale mogę się mylić. 2115, pełna ksywa. Kleda Gedon. Co oni tam jeszcze mają? Kaiser, no powiem tak, wydaje się, że możemy to wygrać, jest potencjał. Mamy mało AP damage'a, ale raczej u nich nikt też nie ma za bardzo kto stakować AD, więc Ambessa, Draven nie będą mieli takich problemów. Ambessa też ma dużo penów, nie, z Afriko. Także raczej damy radę. Rammus też coś tam bije Magic, ja coś tam biję Magic, więc jest spoko. Plan jest taki, żeby nie umrzeć 10 razy w early, przynajmniej w moim wypadku. Poprzednia gra wyszła zadziwiająco dobrze, więc nie mogę się podpalić, że każda będzie tak wyglądać, bo nie będzie każda tak wyglądać, zaufaj mi. Na pewno nie. Chciałbym mieć jakiekolwiek wczesne prio. Nie wiem, czy on ma. Okej, nie ma on bomb plating, także tyle dobrego. Jak będę miał W, będą o wiele łatwiejsze te trade'y, ponieważ no W jednak jest OP narzędziem do trade'ów. Dużo mu zbijam HP-ków jak na razie, co jest ok, ponieważ im bardziej low on jest, tym jest mniejsza szansa, że mnie zallinuje, a tego byśmy nie chcieli. Nie wiem, czy to jest w ogóle dobre dla niego. Kurde, Bele przeżył. Nie sądziłem, że uda mu się wbić na kaczkę, ale najwyraźniej udało się. Nice try mi napisał. Dzięki. Dzięki, no próbowałem, starałem się jak mogłem, nie? Starałem się jak mogłem. Plus jest taki, że on tego nie dopuszuje raczej na pewno. Chyba że... Dobra, no ja strollowałem na maksa. Dopuszuję jednak, chociaż... Nie, nie dopuszuję. Nie dopuszuję. Nawet mu nie damy się za bardzo zrecallować za blisko. Nie wiem, czemu on się nie cofa, szczerze mówiąc. Chyba on ma dżunglera na plecach. Inaczej by się cofnął w każdym możliwym uniwersum. Chociaż, nie wiem, może po prostu chciał umrzeć? I jeszcze mi sksu... Nie, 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 nie. Jezu, ten Rammus nie dość, że przyszedł mi wziąć killa, to jeszcze <laughs> wave'a mi zniszczył. Cóż za łeb. O kurna, no i teraz jest lipa. Czemu on to zrobił, no? Ale noob z tego Ramusa nie wie, co się dzieje. Freeza mi zepsuł i wziął killa. No teraz ogólnie mam dosyć lipę, bo on ma całego pikaksa, ale no nic z tym nie zrobię. Muszę się po prostu pogodzić. Czy dobiegnę na autosa? Nie.
Okej, nie najgorszy trade. Problem w tym, że mana mi się kończy powoli, ale skutecznie. Muszę zadbać też o to, żeby wave nie był cały czas jakby po jego stronie większy. No teraz będzie, ponieważ on ma lepszy push o wiele z pickaxem. Ma 120 AD ziomuś. Czy on mnie zabił? Kurde, jestem zdziwiony, jak dużo on bije, szczerze mówiąc. Szczególnie, że jakby ja nie byłem jakoś bardzo low w tym fajcie, ale no dobra. That's fine. No ja i tak nie mogę za bardzo składać armorów, bo nie o to tu chodzi. Idę w damage. Zapomniałem się zmutować, a znowu, po ile ludzie piszą, jakby wytyfy. Ludzie, uspokójcie się, nie piszcie tyle. Top lane jest turbo już przegrany, ale to nic. To nic. Jak on wróci, no w sumie nie wiem, czy opłaca się z nim tradeować, no bo nawet jak on spadnie z kaczki, ja mam full HP, to ja przegrywam te walki, więc ciężko mi powiedzieć, kiedy bym wygrywał, bym musiał pewnie mieć ulta, ale kiedy taka sytuacja nastanie, żebym miał przewagę ulta? Chyba nigdy. No bo ja mu nie biję mało wcale, on ma cały level przewagi, ale problem w tym, że on... No właśnie, nawet w takich dosyć dziwnych trade'ach, gdzie on tankuje wave'a, on je wygrywa, więc to jest ta najgorsza rzecz. Bo to jak dla mnie wygląda jak trade, którego on nigdy nie powinien wygrać. To jest taka moja logika, że zobacz, ile tu jest creepów, nie? Tu jest za dużo creepów, żeby on mógł go wygrać, ale on go wygrywa. I to jest troszeczkę mylące dla mnie, powiedzmy. No ale jak on wbije kaczkę, to on mnie zabije znowu, bo ta kaczka go healnie za 880, tak, coś w tym stylu. Nie, także ja potrzebuję na pewno ulta, on ma dwa levele przewagi, no dobra, nie do końca, bo ja będę miał level z tego creepa. Pyk. No dobra, no nie wiem, czy nie powinienem się cofać za sekundę. Bo tak jak mówię, no on mnie może prawdopodobnie zabić. Dobra, wezmę Ruby Crystala na ten moment. Ruby Kryształ, może przyjdzie tutaj ktoś kiedyś, się los odwróci. Przypuszczam, że on mógłby mnie ultnąć na środku tego wave'a i mnie dziabnąć, ale no na to już za dużo nie zaradzę. Za dużo na to nie zaradzę. Raczej muszę się cofnąć po prostu. Jakby niegrywalne to jest na ten moment. Niegrywalne. A chociaż jak się czy on mnie może zdejmować z 800 HP? No chyba może, nie? Chyba może. <laughs> Jeszcze jak tu jest Amumu. A, zresztą zostanę. No jakby puszuję się w jego stronę. Co ja mam zrobić w takiej sytuacji? Rammus mnie zostawił na pastwę losu, zabrał mi killa, zniszczył wave'a i poszedł. Więc ja będę 3 levele do tyłu, nie? No bo on freezuje. Ale no, trzeba się godzić ze stratami, nie? Czasami twój dżungler tak zrobi. Nie będę też całej winy na niego zwalał, nie? Ale no pograne to już jest. Bo on ile jest leveli do przodu? Dwa? No jakoś dwa. Dwa levele w 8 minucie z 40 creepów. Przypuszczam, że tutaj będzie zaraz ten, Amumu jeszcze, a ja raczej z nim nie wygrywam. Aczkolwiek no, jak nie teraz, to nie wiem, kiedy mógłbym z nim wygrywać. On jest low, ja mam wszystko. Jedyne, co mnie może powstrzymać, to Amumu.
No i nie zgadniesz, kto tu jest, nie? <laughs> Takie życie smutne. Słuchaj, no czasami tak <laughs> bywa, nie? Że Amumu przyjdzie na topa i cię zabije. Ale to już los, nie? Los. Rammus wybrał drugą stronę mapy. Nie moją, nie moją. Miejmy nadzieję, że to mu się opłaci, bo ja no już... W sensie tutaj stoi dosłownie ziomek na nie wiem ilu HP. Na 0 HP i on go nie chce zabić. To jest dla mnie takie niewiarygodne, jak ten Rammus gra. Czy nie możemy go zabić, naprawdę? W żadnym świecie. Tylko lepiej umrzeć na midzie. No nie wiem, bez sensu. Bo tak nafidowany teraz jest Amumu, że no nie wiem, co my zrobimy w tym meczu, tak szczerze. Amumu, który wszystkich naszych adeków kontruje. On dalej będzie freezował. Czy ja to go zabiję? Zabiłem go, ale za jaką cenę? Udało się go zabić, ale stracę znowu dużo wave'a. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. A jedyne co wystarczyło, to podejść na topa. Ale ziomek no ma szósty level i ja w farmie, nie? A Ramusem ma 3 deady. Nie, nie, nie wiem. Odklejeniec. Szczególnie, że ma ulta, więc co on robi dziwnego, to nie wiem. Ale no już trudno. On wcześniej stał przy krogach, które się nie zrespiły 20 sekund, więc on jest w ogóle chyba jakiś nie z tego świata, jak to się mówi. No dobra, wrócił tutaj ziomal. Tego nie będzie gościa mojego, więc co zrobimy? Chyba znowu wykitujemy za sekundę. Mimo że mam wave'a, mimo że mam... Żegnaj świecie, nie? Ja nie żyję. No było blisko, żeby przyszedł mój ziomal tu, ale nadal się wierci w kółko. Ale patrząc na to, że właśnie trzy osoby na midzie z mojego teamu wykitowały, to raczej to jest po prostu Zizi Bianżui, jak to mówią. Zizi Bianżui. Czyżbym dostał ganka? Tyle lat na to czekałem, nie? Czekałem na to tyle lat, ale udało się, przyszedł i dał taunta, zabiliśmy, dałbyś wiarę? To było tak w pizdu ciężkie. Damn! <laughs> Po latach wylanych łez, w końcu szampana leje na łeb. Ziomuś przyszedł, nie? I tym razem nawet wave'a nie zniszczył, a tak jak wcześniej, ani nic. Więc, kurde bele, respekt dla króla hip-hopu, mojego Ramusa, Ramusa Erasmusa, dzięki bracie. Dobra, powrót na topa, dalej będziemy defować mej wieży. Brakuje mi w sumie niedużo już do itema, a jak go zdobędę, to już będzie mega luz. Szkoda, że oni nie wiedzą, że Kled leci na mida, ale that's fine. Nie wszyscy są kumaci. Dobra, dawaj kurna tego wave'a i spadam znowu na topa. Potrzebujemy, muszę defować dwóch linii naraz. Lecymy dur. Mam nadzieję, że go nie ma w tym krzaku. Nie ma. Lecimy dur. Jest on tu gdzieś w ogóle? Go nie ma. Tego Kleda nawet tu nie ma. A, bo on jest na midzie został, wytyfy. No dobra, no to sobie puszuję. Dawaj tego Divine Sundera. Czy mam tam już iść? Nie, zostanę jeszcze na topie na jednego wave'a. Tutaj nikogo nie może być. Kled dopiero tutaj będzie iść. On w ogóle ma dwa pełne itemy, także nie wiem, czy ja w ogóle na niego mogę popatrzeć. Chociaż w sumie, ty, mi się wydaje, że mogę z nim wygrać fighta. Szczerze? Będę z tą szczery. Będę z tą szczerze szczery.
Dobra, jednak nie mogę, bo ma flesza, ale było blisko. Ale może mój ten zabije. Gdyby nie rzucił wszystkiego w powietrze. Dobra, nice. Shutdownik to jest worth. To jest worth. Jak najbardziej worth w moich książkach. Dobra, tepamy na bota defować. Wydaje mi się to nie najgorszy pomysł. Kurna, tu ktoś tepa? Co ty, gościu, mówisz? Że ty będziesz tutaj normalnie wjeżdżał po tego tureta? I tak o mnie zabijecie? No I guess. Żegnaj świecie. A, bo on też jest 7-2. Nie wiedziałem, że on też jest nawidowany tak mocno. Amumu za ścianą, proszę państwa. Amumu za ścianą. Bronię was od niego. Już miał do was wjeżdżać, ale uratowałem was. Tylko że Ambessa gdzieś umarła. Ambessa w ogóle była 4-0, taka ciekawostka. Taka ciekawostka, mega downfall. Upadek Ambessy w League of Legends? Upadek kariery? Damn. Idziemy, idziemy walczyć. I'm coming, bro, I'm coming. Raczej go nie zabijemy, ale warto było próbować chociaż, nie? Wbije się z powrotem? Nie. Czy mam jak ich dogonić? Nie. Nie ma najmniejszych szans. A, bo tutaj jest Amumu. Dobra, no ta gra była nie do wygrania.